Serdecznie zapraszam do oglądania kanału TurDeTur. Wojtek Pszczolarski.
Witam Was serdecznie. Wracamy do tradycyjnego codziennika Giro d'Italia. Dziś po 10. etapie, który startował w Pompejach. Piękny, malowniczy start. Kolarze wcześniej odwiedzili amfiteatr w Pompejach. Piękne zdjęcia porobione, no ale później przyszło się ścigać i rozpoczął się ten etap niezwykle dynamicznie. Od razu po starcie bardzo mocne tempo. Od razu odjechali pierwsi kolarze, Quentin Hermans, Simon Clark, oni ruszyli jako pierwsi. No i przez pewien czas tylko oni byli przed peletonem, chociaż tam inni próbowali. Później doskoczył do nich, jak niektórzy mówią, ostatni romantyk kolarstwa, czyli Alessandro De Marchi. No i ta trójka przez długi czas pracowała przed peletonem. Musiała pracować bardzo mocno, bo ich przewaga rosła powolutku, powolutku. To było długo 30 sekund. Później doszli do minuty. Tam cały czas z peletonu były kolejne ataki i inni kolarze. Formowały się grupki kilku, kilkunastoosobowe. No cały czas naprawdę coś się na tych pierwszych kilometrach działo. To było 45 płaskich kilometrów, a później rozpoczynały się pierwsze wspinaczki. No i później mieliśmy premię lotną i okazało się, że na tej premii lotnej punkty chce zdobyć Kaden Groves. No a żeby zdobył punkty Kaden Groves, no to postanowiła ekipa Alpecin-Deceuninck wycofać z ucieczki Hermansa. Co z jednej strony no może było dobrym posunięciem, bo Groves w ten sposób zdobył o punkt więcej, ale z drugiej strony no, stracili swojego kolarza w pierwszej grupce. Owszem, później się okazało, że ta ucieczka nie dojechała do mety, ale no, taka trochę dla mnie kontrowersyjna decyzja, no ale dobrze, tak zrobili. Kaden Groves zdobył punkty, wcześniej tam jeszcze próbowali kolarze Lidl Trek, ale oni zrezygnowali w końcu. Kolejna premia, utworzyła się nam kolejna grupa, dojechała do tej prowadzącej dwójki dużo większa grupka, tam był m.in. znowu Julien Alaphilippe, ale był też Romain Bardet, było kilku innych mocnych kolarzy, no Bardet i Zana tutaj byli takimi najbardziej groźnymi kolarzami w klasyfikacji generalnej, chociaż obaj mieli ponad 7 minut straty. No ale ta grupa, tak nie do końca dobrze współpracując, jechała przez jakiś czas i na premii Intergiro tym razem zaatakował z tej grupy Jan Tratnik. Tratnik, który no, wygrał już kiedyś etap Giro, kolarz, którego dobrze znamy, bo on przez 2 lata był zawodnikiem CCC Sprandi Polkowice. Kolarz bardzo, bardzo ambitny, bardzo tak równo jeżdżący, ale kolarz, który nie jest najlepszym góralem. To znaczy on zdawał sobie sprawę, jak sam powiedział po mecie, że on musi zaatakować wcześniej, no bo w tej grupce, w której jechał, byli lepsi od niego górale, byli lżejsi od niego kolarze, bo Tratnik jest jednak takim potężnie zbudowanym zawodnikiem.
No i Tratnik odjechał. W pewnym momencie za Tratnikiem ruszyła trójka kolarzy. To byli Romain Bardet, oczywiście, no Bardet naprawdę świetny, słaby początek wyścigu, dobry koniec pierwszego tygodnia, no i teraz od razu rozpoczął także od mocnego uderzenia. Valentin Paret-Peintre, drugi z Francuzów, i Bagioli, Włoch z ekipy Lidl Trek. I ta trójka jechała przez dłuższy czas za Tratnikiem, tak mniej więcej pół minuty do minuty prawie, a cała reszta ucieczki jechała gdzieś tam za nimi i właściwie no, momentami była bliżej, momentami dalej, ale tamta współpraca się specjalnie nie układała, a peleton jechał spokojnie. Peleton jechał spokojnie, ekipa UAE przez większość czasu dyktowała tempo takie, żeby ta ucieczka za daleko nie odjechała, a jednocześnie, żeby się za bardzo nie zmęczyć. I na ostatnim podjeździe dwaj Francuzi, widać było ten moment, kiedy Bardet i Paret-Peintre spojrzeli na siebie, coś sobie tam powiedzieli i ruszyli za Tratnikiem. Zostawili Bagiolego, pojechali we dwóch. No i widać było, jak się do tego Tratnika zbliżają, ale w tym momencie okazało się, że jednak Paret-Peintre miał zdecydowanie więcej sił. Jak sam powiedział po etapie, wiedziałem, że te ostatnie 4 km są najtrudniejsze. Przestudiowałem dokładnie trasę tego etapu, przestudiowałem ten ostatni podjazd. No i wiedziałem, że jeżeli gdzieś mam zaatakować, to właśnie tam. No i tam zaatakował. Zaatakował mniej więcej 3 km przed metą. Bardet został, nie dał rady. Paret-Peintre doszedł do Tratnika, wyprzedził Tratnika, no i pojechał samotnie w stronę mety. Co ciekawe, rok temu w tej samej części Włoch zwycięstwo odniósł jego starszy brat. Trochę sobie żartowaliśmy, że dziś powiedział, no młody, twoja kolej. No i młody zrobił to, co do niego należało. Pojechał po piękne etapowe zwycięstwo, po swoje pierwsze zawodowe zwycięstwo. Słuchajcie, kolejny kolarz, który na tym Giro odnosi swoje pierwsze zawodowe albo pierwsze w wielkim turze zwycięstwo. Dużo mamy takich pierwszych razów. No przecież Tadej Pogačar też pierwszy raz założył różową koszulkę, też pierwszy raz jest liderem Giro d'Italia. Tak więc piękne zwycięstwo Paret-Peintre, bardzo się cieszył na mecie, była naprawdę niezwykła radość. Drugi dojechał Romain Bardet, który wyprzedził Tratnika, no ale za swoim rodakiem nie dał rady pojechać. Mówił też Paret-Peintre, że dla niego no, Bardet jest kolarzem, którego oglądał w dzieciństwie, oglądał go, kiedy on stawał na podium Tour de France i teraz jechać z nim razem w jednej ucieczce to było coś naprawdę wyjątkowego. No ale był lepszy, po prostu był lepszy dziś. Bardet nie dał rady, Bardet przyjechał drugi, Tratnik przyjechał trzeci, Bagioli przyjechał czwarty, a później mieliśmy walkę już kolarzy, którzy jechali w peletonie, chociaż ten peleton też, on się zmniejszył na podjeździe, później się zwiększył na zjeździe, potem znów na tym ostatnim podjeździe zrobiła się naprawdę wyselekcjonowana grupa i niby tam nie było takiego bardzo mocnego tempa, nikt tam nie zaatakował, nikt tam nie ruszył jakoś tak konkretnie, ale Kolarze jechali razem, chociaż wcześniej był taki moment, kiedy Bahrain Victorious podkręcił tempo, no bo sytuacja zaczynała zagrażać pozycji Tiberiego w klasyfikacji generalnej. Później jeszcze ruszył też na chwilę Ineos Grenadiers, ale to była bardzo, bardzo krótka taka akcja, krótkie przyspieszenie. Natomiast potem w końcówce dosyć mocne, ale nie jakieś szalone tempo. No i okazało się, że tego tempa też niektórzy nie wytrzymali. Ta grupa topniała i co ciekawe, w końcówce odpadł najpierw Thymen Arensman, co było pewną niespodzianką, ale potem kłopoty miał także Cian Uijtdebroeks. Być może po prostu nie czuli się najlepiej po dniu przerwy. Tak czasem bywa, że ten etap po dniu przerwy dla niektórych kolarzy jest trudniejszy. No i wydaje się, że Uijtdebroeks nie stracił dzisiaj dużo. Nie stracił białej koszulki, ale jednak no, pewne straty poniósł. Myślę, że bardziej takie mentalne, psychologiczne, że jednak poczuł, że nie dojechał w tej czołówce do końca, a przecież to było jego celem. No i mamy kilka zmian w klasyfikacji generalnej w związku z tym, bo ta różnica pomiędzy zwycięzcą i tymi, którzy przyjechali za nim, a peletonem była jednak dosyć spora. I w związku z tym, zobaczcie, klasyfikacja generalna wygląda teraz w ten sposób. Pogačar, Martinez, Thomas, O'Connor tutaj bez zmian. Uijtdebroeks troszkę stracił, ale miejsce utrzymał. Tiberi też miejsce utrzymał, ale Romain Bardet wskoczył o 7 pozycji w górę, na 7. miejsce. Ma stratę 4,57. No, dużo mniej traci już w tej chwili do podium, jeżeli o tym myśli Francuz, chociaż wydaje mi się, że bardziej myśli o zwycięstwie etapowym jednak. Fortunato spadło jedno miejsce. Filippo Zana, który też dojechał przed peletonem, wskoczył w górę o 4 pozycje, w tej chwili 9. Na 10. miejsce spadł Rubio, z dziesiątki wypadł Arensman, spadli też Hirt, Storer, Boudin. Każdy z nich zanotował mały spadek w klasyfikacji generalnej. Teraz właśnie takie etapy, które no, tutaj powinni królować sprinterzy, ewentualnie uciekinierzy. I tak to teraz będzie, bo jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, jeśli się nic nie wydarzy, bo też pogoda można nam płatać figle, bo dzisiaj już trochę padało, wprawdzie kolarze uniknęli deszczu, ale było trochę mokrego asfaltu. Ta pogoda zapowiada się różnie, więc możemy mieć etapy w złej pogodzie, możemy mieć mocny wiatr, który na przykład porwie peleton, porobią się jakieś ranty. Różnie to może być, ale jeśli nie, to wydaje się, że dla kolarzy z klasyfikacji generalnej ważne w tym tygodniu będą dwa etapy. Czasówka, no i oczywiście ten etap niedzielny, etap królewski tego wyścigu. Ale tak jak mówię, dużo się może wydarzyć. Dużo się może wydarzyć. My teraz będziemy mocno trzymać kciuki za Staszka Aniołkowskiego. Wczoraj z nim korespondowałem, napisał mi Staszek, słuchaj, liczę na to, że pogadamy w tym tygodniu, ale właśnie przy okazji jakiegoś mojego dobrego wyniku. Także ja też trzymam Staszka za słowo i mam nadzieję, że z okazji dobrego wyniku w tym tygodniu pogadamy. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zapraszam Was na kolejne codzienniki i zapraszam oczywiście jak codziennie na relacje na antenie Eurosportu w Eurosporcie Ekstra w Playerze razem z Darkiem Baranowskim. Cały czas jedziemy z Wami dalej.